Już po raz 20. Zespół Szkół Ekonomiczno-Administracyjny Szkół w Brzozowie na czele z dyrektorem Józefem Baranem zorganizował gminny turniej tenisa stołowego. W imprezie wzięło udział około 100 uczniów ze szkół podstawowych i gimnazjów naszej gminy.
Turniej odbywa się w trzech kategoriach. Są to szkoły podstawowe w dwóch kategoriach, klasa 1-4 i 5-6 oraz gimnazjum chłopcy i dziewczęta.
Poziom turnieju był bardzo wyrównany, a zwycięzcy nie kryli radości z wygranej.
No, dzisiejszy poziom zacznę od tego, że był bardzo wyrównany. Nasza kategoria chłopców, no nie ukrywam, było ciężko. Finał zagrałem z moim kolegą. Był on bardzo wyrównany, no ale jak to mówią, wygrał lepszy.
Nagrody wręczali dyrektor Józef Baran oraz dyrektor Szkoły Podstawowej w Brzozowie Barbara Golonka. Organizator podziękował wszystkim sponsorom, którzy hojnie wspierają tą sportową imprezę.
I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so
Na zakończenie turnieju Józef Baran złożył świąteczne życzenia wszystkim dyrektorom i nauczycielom placówek oświatowych naszej gminy, dziękując jednocześnie za zaangażowanie i propagowanie sportu wśród dzieci i młodzieży.
Korzystając z okazji, chciałem złożyć najlepsze życzenia świąteczne i podziękować wszystkim nauczycielom i dyrektorom, którzy stwarzają dobre warunki do uprawiania tego sportu na terenie naszych szkół w całej gminie.